Siemanko, z tej strony Pieseł, to nagrywam odcinek. Widzicie, to, to co widzicie, w nagrodę dla niego za to, że... Czekajcie. Za to, że jest dobrym kolegą i mi pomógł w nagrywaniu odcinków. Dla niego jest prezent. Jeśli wy też chcecie taki dostać, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No. <laughs> Nie da się. No, pomogłeś mi w kanale, byłeś ciągle na live'ach, umiałeś grać ze mną po dwie godziny na live, bo live jest. Nie, nie jest live teraz, to, to jest odcinek taki, ale to głównie nie, nawet jeśli by nie było odcinka też, już to miałem w planach ci wysłać. Taki mały prezencik, jeśli, no, jeśli wy też chcecie taki prezencik, to zostawcie subskrypcję. Eee, ja nie wiem, <laughs> mi się po prostu ten skin podobał. Miał był inny, ale mi się podobał on. No. O ja! Ej, ja, ja mam wtedy taką propozycję. Pro, prośbę, nie propozycję. Bo mi się ten e, czerwony cały skin podoba z ka- Zakochanych. Chyba tak. Wiesz jaki, w tej białej masce. I czy byś mi mógł go kupić? Jezu, dzięki. Jezu, ale ty serio... A ładnie, ładny skin, nie wiem. No, nie. No to fajnie, bardzo dziękuję. Możemy. Dobra. My sobie idziemy grać, a ja już kończę odcinek, bo nie o tym był odcinek, żeby grać. Tylko szybciutki odcinek taki, żeby dać wam info, że jeśli wy też chcecie taki prezent, to musicie być mili i być ciągle na live'ach. No to ja się żegnam. No i do widzenia. Cześć!